Znajdujemy się w pracowni ludwisarskiej Jana Felczyńskiego Piotr Olszewski. Odlaliśmy 11 marca dzwon Misericordia, czyli dzwon Miłosierdzia. W tej chwili prace przy nim są prowadzone już wykończeniowe, czyli jest cyzelowany, będzie polerowany. No, firma dostąpiła już po raz trzeci odlania tak ważnego dzwonu. W 2014 odlaliśmy ostatni dzwon na Wawel, dzwon święty Jan Paweł II, który teraz wisi w wieży Srebrnych Dzwonów. W tamtym roku odlaliśmy dzwon na 1050-lecie Chrztu Polski, Mieszko i Dobrawa. No i to jest trzeci dzwon Misericordia, czyli dzwon Miłosierdzia, który będzie witał papieża Franciszka oraz będzie witał młodzież z całego świata, Światowe Dni Młodzieży w Brzegach koło Wieliczki.
Ja jestem cyzelerem i moim zadaniem jest oszlifowanie tych wszystkich elementów zdobniczych, które są na dzwonie. Elementy niepotrzebne trzeba odkuć. Wszystko trzeba odkuć.
Dzwon można porównać do narodzin człowieka. Tak jak my przy chrzcie, tak samo dzwony przy konsekracji czy przy poświęceniu otrzymują też swoje imiona. Dzwon też się starzeje, pokrywa się piękną patyną i nabiera takiego właśnie fajnego smaku, tak jak stare wino. Firma już od 1808 roku, czyli ma już 208 lat. Po II wojnie światowej Jan Felczyński otworzył tutaj w Przemyślu ludwisarnię. Były to ciężkie czasy komunistyczne. Ja się ożeniłem z wnuczką Jana Felczyńskiego i przez to zostałem ludwisarzem, bo wcześniej miałem inny zawód. Ludwisarstwo może tylko można się nauczyć tutaj w zakładzie. Nie ma jakichś szkół, nie ma jakichś kursów na to. W tej chwili firmę prowadzi mój syn Piotr, więc służę mu tutaj doświadczeniem i radą. I robimy dzwony na cały świat. Te dzwony, które są w różnych ciekawych miejscach, prawda, nieraz niedostępnych, tak jak Papua Nowa Gwinea, to zamawiają misjonarze. I są to niewielkie dzwony, gdyż jeden z misjonarzy powiedział, że muszą to nieść 70 kilometrów w głąb buszu.
To zawód, który pozostawia po nas ślad i w historii. Spotykamy dzwony, które mają i ponad tysiącletnią historię. No nasze dzwony myślę, że kiedyś też będą taką miały.